LPS Odcienie szarości. Jeśli ktoś ma słabe nerwy, proszę tego nie oglądać. Zasady są proste. Proszę nie puszczać tego przy dzieciach od 8 roku życia. Znaczy, proszę puszczać to dzieciom od 8 roku życia. To wywołuje zawał u osób starszych i proszę tego nie puszczać przenigdy osobom w ciąży. Przenigdy. Ach, cóż, tu nikogo nie ma. Znów ten sam dzień, w tym samym chorym przedmieściu, na tym samym chorym patio.
Nie, no tyle jest potrzebne.
Proszę, żebyście ukończyli mój straszny ból, zabijając mnie.
Ej, dołożę ci. Nie wiem, czy to się
Zabijcie mnie i tyle. Nigdy już nie będę szczęśliwa.
Próbujemy to jakoś zaktualizować.
Chcesz, żeby cię zabić, tak? Czy tego właśnie chcesz? Czy co? Teraz w jej śnie.
Tam to niech się łączy ten, się zrobi.
Teraz w jej wymyślonym śnie, do którego zaraz się przeniesie. W którym będzie już na zawsze. Zawsze. No może nie zawsze, ale...
Jak to oddać, jak to próbowane, kurwa, bo to jest takie leżane.
Cześć. Hej. Co się stało? Właśnie. Coś niemrawo tak wygląda. Zawsze jesteś żwawa.
A tutaj chodzi wszystko?
Zawsze jesteś żwawa do wszystkiego. Czemu tak mówisz? Co? Nie mogę? Co ci jest? No co? Przecież o co ci chodzi, he? Hejos. Bu. Aaaa! Aaaa! Co się stało? Au, moja głowa. Czemu każdy musi się mnie tak mocno pozbywać? Nawet blask słońca jeszcze nie zaświecił. O, już zaświecił. A, już słońce świeci. Już słońce świeci. To dobrze. W końcu się jakoś przyłożę do tego.
Słońce mi zaświeciło. Już nadszedł czas wybrać powędrówkę. Już nadszedł czas, aby wybrać strug i mruk. Już czas, aby wybrać swój ciężar. Już czas, aby wybrać swój wielki żar. Już czas, aby wybrać wielki swój żar. Halo? Cześć! To głos z mojego snu. Może to był proroczy sen? No hej. Kim ty jesteś? Czym ty jesteś? Po co mnie nawiedzasz? Spokojnie, mała, dowiesz się zaraz wszystkiego. To twoja mama, która już dawno nie żyje. To twój tata jest, który żyje, ale nie ma się za dobrze. To reprezentuje twoją złość, to nienawiść, to ból, a to rozpacz. Więc co wybierasz? Ale kim ty jesteś? Czym ty jesteś? Ja się ciebie boję. O, kochana. Ja jestem twoją siostrą. Nie, to niemożliwe. Nie. Aaaa!